Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Wrzesień to bardzo ważny miesiąc dla Totalizatora Sportowego. 12 września mieliśmy inaugurację obchodów 70-lecia naszej spółki. 13 września powitaliśmy w naszym gronie nowego ambasadora, Marcina Gortata. 213 cm 13 września, 13:13 przystąpił do naszej rodziny totalizatorowej, dlatego żeby jeszcze lepiej promować polski sport, żeby promować aktywność, żeby promować nasze gry, nasze produkty, żeby ludzie się bawili nimi, żeby czerpali emocje, żeby czerpali radość i również spełniali swoje marzenia. W poniedziałek, 15 września, ruszamy z wspaniałą akcją Gdy grasz, wszystko gra. Tutaj z kolei twarzą tej akcji jest Robert Lewandowski. Akcja polega na tym, że gracze będą mogli wybierać obiekty zarówno kulturalne, jak i sportowe, które Totalizator Sportowy dofinansuje. I gracze, kupując nasze produkty, będą mogli oddawać głos na konkretne obiekty i my przedstawimy listę takich obiektów do dofinansowania. To będzie około kilkuset tysięcy złotych. Chcemy dofinansować na 70-lecie 70 takich obiektów w całej Polsce.
Cieszę się, że zostałem ambasadorem takiej tak potężnej firmy jak firma LOTTO. Współpracujemy już od jakiegoś czasu, były to pojedyncze inicjatywy, eventy. Dzisiaj można powiedzieć, zostałem już takim pełnokrwistym, stuprocentowym ambasadorem na najbliższe 2 lata. Myślę, że daje nam to szansę promocji nie tylko całego sportu, ale również i kultury w naszym kraju. A co za tym idzie, cieszę się, że będziemy mogli robić jeszcze większe eventy jak do tej pory. LOTTO dzięki temu, że wspiera nas przy wielkim meczu Gortat Team kontra NATO, sprawi to, że będziemy mogli to zrobić po prostu jeszcze bardziej bogatsze i urozmaicone, ciekawe dla samych kibiców. A numer 13, mój numer, który towarzyszy mi całe życie. Walczyłem o 13 od samego początku, na raz mu nawet musiałem ten numer wykupić w NBA od innego gracza, a dzisiaj mój numer 13 jest oparty praktycznie na całej mojej strategii marketingowej. Wielki mecz Gortat Team kontra NATO Air Force odbędzie się prawdopodobnie 13 czerwca w Atlas Arenie w Łodzi, dlatego serdecznie zapraszamy. Bilety dostępne na kupbilecik.pl.